Moja życiowa przygoda z bieganiem na krótkich dystansach rozpoczęła się już w gimnazjum. Sportowe zaplecze, infrastruktura Wojskowej Akademii Technicznej, indywidualne oraz profesjonalne podejście trenera bardzo wpłynęły na mój rozwój jako zawodniczki. Sport jest dla mnie nie tylko rozwojem, ale i odskocznią od nieraz bardzo ciężkiej codzienności. Uważam, że regularnie aktywny tryb życia powinien być cechą każdego żołnierza zawodowego. Jednak mi, jako studentce WAT, sam rozwój fizyczny nie wystarczy. Poza szybkimi nogami równie mocno przydaje się tutaj szybki umysł, jako harmonijne dopełnienie zdrowego ciała. Studiując na kierunku elektronika i telekomunikacja na Wydziale Elektroniki, poznaję tajniki systemów łączności wojskowej. Profil mojego wykształcenia jest na tyle uniwersalny, że po ukończeniu studiów w Wojskowej Akademii Technicznej mogę podjąć pracę w niemal każdej jednostce wojskowej, nawet w marynarce.